Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na pierwszym spotkaniu tweetup organizowanym w Ministerstwie Obrony Narodowej. Temat jest jak najbardziej aktualny, stale obecny w przestrzeni publicznej. Modernizacja sił zbrojnych w kontekście pogorszenia sytuacji bezpieczeństwa w naszym regionie bardzo mocno wpisał się w debatę publiczną w ostatnich miesiącach, w ostatnim, w ostatnim roku. Jest on wiodącym tematem. Media społecznościowe, platformy pozwalają nam się komunikować z wicepremierem, ministrem Obrony Narodowej, panem Tomaszem Siemoniakiem. Witam również pana sekretarza stanu w Ministerstwie Obrony Narodowej, ministra Czesława Mroczka. Witamy również pozostałych przybyłych na spotkanie ekspertów, dowódcę generalnego rodzajów sił zbrojnych, generała broni pilota Lecha Majewskiego, tweetującego również radcę koordynatora w pionie sekretarza stanu w Ministerstwie Obrony Narodowej, przyszłego dowódcę generalnego rodzajów sił zbrojnych generała dywizji Mirosława Różańskiego.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Taki znajomy, który jest jeszcze dłużej na Twitterze niż ja, czyli dłużej niż pięć lat, mówił, że zawsze bardzo się obawia momentu, kiedy kogoś z Twittera poznaje tak na żywo, bo buduje sobie jakieś wyobrażenie, a tutaj może albo się ucieszyć na plus, albo się rozczarować. Ja się cieszę, że możemy się zobaczyć i bardzo jestem na plus nastawiony na to dzisiejsze spotkanie. Spotkanie wywołane przez Państwa pytaniami.
Witam, Juliusz Sabak, Defense dwadzieścia cztery. No, chciałem zapytać nie o same Caracale, ale o e, kwestię śmigłowców Mi osiem, Mi siedemnaście, bo ponieważ mają sporo nowoczesnych systemów, natomiast one nie zostały zintegrowane. Czy rozważana jest w ogóle taka opcja jakiejś modernizacji tych śmigłowców, skoro mają jeszcze posłużyć dłuższy czas?
W dalszym ciągu pozostawimy śmigłowce Mi siedemnaście, Mi osiem, śmigłowce, które są już zmodernizowane, a te, które nie są, systematycznie będziemy modernizowali, dlatego że chcemy je używać do roku dwa tysiące dwudziestego szóstego. Modernizować tylko w podstawowej wersji, do wersji transportowej, która zabezpieczy użytkowanie tych śmigłowców na terenie kraju.
Panie ministrze, z informacji prasowych, czy generalnie, które pojawiają się w mediach, wynikało, że montaż Caracala będzie prowadzony przez specjalną spółkę powołaną między W Z L-ami czy Skarbem Państwa a Airbusem. Czy to tak będzie, czy generalnie montaż będzie w-, przez sam W Z L?
To pytanie dotyka bardzo ważnego problemu, który wydaje się w tej chwili ogniskuje uwagę opinii publicznej w Polsce. Niezależnie od tego, kto byłby dostawcą z tych trzech oferentów, którzy wzięli udział w tym postępowaniu, musiałby przekazać nam technologię, zdolność do zbudowania centrum serwisowego w Łodzi, a to oznacza kilkaset miejsc pracy.
I to jest elementem obligatoryjnym tego postępowania.
Niemcy ogłosiły wczoraj, że wybierają system M I T S jako podstawę budowy taktycznego systemu obrony powietrznej dla swojego kraju. W perspektywie lat dziesięciu zamierzają wycofać Patrioty. W jaki sposób, zdaniem panów ministrów, zmienia to tło, krajobraz wokół polskiej decyzji?
Firmy zainteresowane rozwojem tego projektu, o który pan redaktor pyta, bardzo i w Polsce, i w Niemczech lobowały na rzecz tego, żeby Polska i Niemcy dołączyły się do... Niemcy potwierdziły, bo były od samego początku w tym projekcie. Natomiast my potrzebujemy sojuszników do tego, aby mieć pewność i spokój co do obrony powietrznej Polski i wybraliśmy do dalszych rozmów rząd Stanów Zjednoczonych, co do którego trudno mieć wątpliwości, że on nie będzie rozwijał najlepszych możliwych systemów w tym obszarze. Po prostu to jest dla nich też jedna z kluczowych zdolności. Stąd takie właśnie decyzje.
Na ile ewentualna zmiana konfiguracji politycznej na jesieni może zagrozić tym dwóm głównym programom modernizacyjnym? No, w, w szczególności chodzi o helikoptery, no ale także, także o M I C, bo wiem, że partia, główna partia opozycyjna zastanawia się nad przyjrzeniem się tym, tym dwóch, dwóm kontraktom ponownie.
Każdy rząd musi pracować tak, żeby nie robić przerw w związku z wyborami. Prawem każdego nowego rządu będzie przyglądanie się, analizowanie. Tutaj ten proces decyzyjny będzie trwał gdzieś no, do połowy przyszłego roku. Mówię, proces decyzyjny w sensie przygotowania umowy, zapewnienia tutaj różnych elementów, więc na pewno takie przyglądanie się czy przejrzenie będzie tylko służyło jakości tego przyszłego kontraktu i tu nie mam wątpliwości, że to będzie kontynuowane. No, chyba żeby kategoria pod tytułem największa partia opozycyjna przestała oznaczać to, co oznaczała przez ostatnie cztery lata. Tu nie jestem w stanie się wypowiedzieć, jak nowe siły polityczne mogą, mogą podejść do, do tego typu projektów.
Chciałem akurat przejść do wojsk lądowych. Konkretnie bardzo ciężko znaleźć uzasadnienie merytoryczne pływalności bojowego wozu piechoty. Pojawiają się różne teorie od przekraczania awaryjnego rzek, poprzez ułatwienie działań na Mazurach, wiadomo, mnóstwo jezior, aż po, co tu dużo mówić, ułatwienie zakupu dużej liczby wozów ze względu na to, że lżejszy pojazd będzie tańszy i po prostu tańsz, niższa cena jednostkowa będzie dopiero akceptowalna dla M O N. Z tego względu chciałbym zapytać, jakie jest faktyczne wyjaśnienie tej kwestii?
Decyzja odnośnie wymagania pływalności została podjęta przez naszych strategów. Wynika ona faktycznie z położenia naszego geograficznego, z naszego ukształtowania terenu, również gęstości linii rzecznych. Natomiast co do ceny, ja bym się na tym etapie jeszcze nie wypowiadał, nie mamy takich informacji. Natomiast należy podkreślić, że wóz pływający Rosomak Który sprawdził się już w wielu, wielu misjach. De facto posiada zdolność i pływania, i po jego pełnym dopancerzeniu jest wersją niepływającą, zapewniającą pełną ochronę. Także nowy bojowy wóz piechoty będzie miał tą samą cechę, czyli będzie zapewniał zarówno pływalność, jak również poprzez jego modułową budowę będzie mógł w pełni wypełniać swoją misję w innych przypadkach, czyli dopancerzenie go i dalsze jego działania.
W najbliższych dniach zostanie ogłoszone postępowanie na Miecznika i Czaplę. Pytanie jest, kiedy to postępowanie doczeka się ogłoszenia i, i czy zgodnie z wcześniejszymi zapowiedziami jeszcze w tym roku planujecie Państwo podpisać umowę?
Proszę Państwa, tutaj przyznaję się do lekkiego opóźnienia tego programu, ponieważ myśmy podjęli decyzję po szczegółowej analizie naszego potencjału produkcyjnego, jeżeli chodzi o naszego, czyli polskiego potencjału. Zdecydowaliśmy, podjęliśmy de- decyzję o tym, że akceptowalne jest ryzyko powierzenia tego zadania polskim stoczniom i w związku z tym musieliśmy zmienić wewnętrzne dokumenty związane ze stwierdzeniem występowania podstawowego interesu bezpieczeństwa państwa, bo tylko wtedy możemy, korzystając z tego, z regulacji europejskich, wyłączamy pełną konkurencję i możemy orzec o budowie zdolności krajowej. Musieliśmy zmienić dokumenty, które dają nam podstawę do takiego działania. Te dokumenty zostały zmienione, niezależnie od tego, jak, jak, jak to zabrzmi, bo użyję te, tego sformułowania po raz drugi. W najbliższych dniach skierujemy, zakładam, że jesteśmy w stanie do końca tego roku podpisać, podpisać umowę.
Czy zakłada się pewien stopień unifikacji naszych przyszłych zestawów Wisła w stosunku do przyszłych amerykańskich zestawów obrony powietrznej, które zastąpią Patrioty w obecnej wersji P A C trzy?
Jeżeli chodzi o system obrony powietrznej średniego zasięgu, szanowni państwo, oczywiście będzie on rozwijany, polski system idealnie w takim samym kierunku jak system amerykański. Amerykanie zdecydowali o radarze dookólnym, zdecydowali o sieciocentryczności. To były te dwa elementy, których my wymagamy jako dodatkowe w stosunku do aktualnego systemu. Także będzie on w pełni kompatybilny, nie będzie na pewno żadnego Patriota kropka P L czy Wisły, czy jak, jakkolwiek by można było to powiedzieć.
Chciałem jeszcze a propos okrętów podwodnych dopytać, czy jest odpowiedź na to zapytanie o dostępność pocisków Tomahawk i czy ewentualnie są też rozważane inne tej klasy pociski.
W niedługim czasie, jeżeli zbierzemy wszystkie, wszystkie odpowiedzi, to będziemy mieli już własne stanowisko i wtedy, wtedy Państwa poinformujemy, poinformujemy o tym opinię publiczną. W niedługim czasie będziemy chcieli zakończyć formowanie ostatecznych naszych wymagań w zakresie okrętów podwodnych.
Bardzo dziękuję za tę fazę pierwszą i jeśli Po niej będzie wyrażone zapotrzebowanie, żeby o innych sprawach też rozmawiać. Jesteśmy bardzo otwarci. Zostajemy tutaj wszyscy do waszej dyspozycji, żeby teraz już sobie spokojniej pogadać, a kto tort przekroi, to, to nie wiem, ale kroi.
Zapraszamy do krojenia tortu i życzę wszystkim smacznego.